To się nie rozładuje, tak?
Mała miejscowość w powiecie ostrowskim. Czasy dziwne i ciekawe. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To tu, wśród Dąbrowy Krotoszyńskiej, żyją nie tylko dziki, ale i młodzi ludzie z ułańską fantazją. Tu wszystko zmienia się tak szybko jak w kalejdoskopie. Uczniowie pokolenia Z zostali przeniesieni ze stacjonarnej szkoły do swojego naturalnego środowiska – internetu. Bohaterowie naszego ostatniego w tym sezonie odcinka zmierzą się z najtrudniejszą prawdą o sobie, opowiedzą o tym, jak walczyli ze sobą i wirusem lenistwa, tu, by utrzymać uwagę na zdalnych zajęciach, do czego musieli się posunąć, by zaimponować rówieśnikom.
Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to stal. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to stal.
Wyjątkowym heroizmem wykażą się nauczyciele, którzy stali się prawdziwymi zdalnymi tropicielami i nie dali się zwieść, mimo że wychowankowie chcieli ich niekiedy ocyganić, okantować i wywieźć w pole. Prawda jednak zawsze wychodziła na jaw. Ten odcinek porusza kontrowersyjne tematy i jest przeznaczony tylko dla widzów o mocnych nerwach. Zapraszamy!
Tomku, proszę przeczytać zadanie domowe. Tomku, jesteś czy nie jesteś? Halo?
Proszę pani, Tomek mówi, że ma popsuty mikrofon.
Rozumiem. Dziękuję za informację. Aniu, jesteś? Aniu?
Proszę pani, proszę pani, Anię to chyba wywaliło.
Nie, nie, jestem, ale proszę pani, bo ja też mam popsuty mikrofon.
Widzę, że chyba nikt nie zrobił zadania domowego. W takim razie zaczniemy od pytania na rozgrzewkę. Dlaczego mamy krwinki białe i czerwone? Ktoś wie?
Ja wiem, ja wiem, e, tylko że ja też nie mam mikrofonu, więc zaraz napiszę na czacie. Tato, co z tymi krwinkami? Dlaczego mamy białe i czerwone? Mogę dostać plusa, tato!
Kuba! Daj mi spokój, pracuję!
Tato, mogę dostać plusa, a mama się wścieknie, jak zobaczy trójkę na świadectwie z biologii.
Daj mi już spokój, Kuba! Powiedz pani, że te krwinki są białe i czerwone, pewnie dlatego, że jesteśmy patriotami.
Dziękuję, kocham cię!
Nie przeszkadzaj mi.
Maćku, przeczytaj następne polecenie.
Dlaczego ja?
Bo dawno nie czytałeś?
Okej, czyli które?
Dziesiąta strona, sto trzecia.
Yy...
Jest Maciej?
Jestem, jestem, już czytam.
To czytaj, czytaj. To czytasz, czy nie czytasz?
Tak, ale które zadanie?
Oj, Maćku, Maćku.
Proszę pani, no ja to bym je naprawdę chętnie przeczytał, ale niestety nie mam książki, bo zostawiłem w domu.
Ale ty przecież jesteś w domu.
E, no tak, ale nie w swoim.
Ja nie jestem zupełnie zielony, ani rozkojarzony, jak polny konik staruszek, specjalista od wzruszeń. Świat poznaję, języków się uczę, coś zarobię do domu, coś wrzucę, nawet czasem ekstra sukienkę poprowadzę pod rękę. Ja nie jestem dogłębnie zielony, ani rozkojarzony, jak polny konik staruszek, specjalista od wzruszeń. Dzień dobry, moi drodzy. Widać kolorowe kropki, więc wiem, że gdzieś tam jesteście. Zanim zapiszemy temat, sprawdzę listę obecności. Franek Baran,
Niestety jestem.
Alicja Cymbałek.
Jestem.
Patrycja Biedronkowska. Patrycja Biedronkowska? Czy Patrycja to mnie słyszy? Bo widzę, że jest. To jesteś, czy cię nie ma, Patrycjo? Nie ma.
A jestem, jestem.
A co ty masz taki dziwny głos?
Bo mnie pani obudziła.
O trzynastej czterdzieści pięć?
Bo tak mi się nie chce, tak okrutnie mi się nie chce, chociaż nic nie zaczęłam robić jeszcze. Na samą myśl ciało się całkiem wyczerpało, nie zostało krzty odrobiny ochoty, by się zabrać do roboty, zabrać do roboty, zarabiać banknoty. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chce mi się nic. Bo nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chce mi się.
Hej, jesteście? Bo pani jeszcze nie ma.
Nie ma, bo jest jeszcze online'owa przerwa.
Rozmawiałam dziś z wychowawcy- wychowawczynią i powiedziała mi, że po tych zdalnych to pewnie z osiemdziesiąt procent z nas może mieć świadectwo z wyróżnieniem.
To dziwne, bo nas przecież tylu w klasie nie ma.
Halo, halo, dzień dobry. Ja tu jestem.
Dzień
Dzień
Dzień dobry.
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 Dziś omówimy próbny egzamin ósmoklasisty. Proszę zapisać temat lekcji. Omówienie egzaminu próbnego.
Może pani powtórzyć?
Omówienie egzaminu próbnego.
Jeszcze raz, bo zeszyt muszę wyciągnąć.
Omówienie egzaminu próbnego.
Napisze pani na czacie.
Dobrze, napiszę. Dobrze, a teraz wyświetlę arkusz. Maju, widzę, że masz podniesioną łapkę. Przeczytaj proszę pierwsze polecenie.
Proszę pani, ja się nie zgłaszam, to stara łapka.
To może Julia?
Julia to cały czas wywala.
A ty przecież mówiłaś, że nie masz mikrofonu.
Mam, ale popsuty.
Julio, jesteś już?
Jestem, jestem, musiałam się odświeżyć.
Proszę pani, Julkę znowu wywaliło.
Wiecie co? Ja chyba zwariuję. Na naszych lekcjach czuję się niekiedy jak na seansie spirytystycznym.
Proszę pani, proszę pani, czy dziś jest piękny dzień?
Nie, a dlaczego pytasz teraz, gdy omawiamy egzamin próbny?
Uff, to dobrze, bo pani kiedyś powiedziała, że któregoś pięknego dnia pani przez nas zwariuje.
O, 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 o. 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 Niech mówią co chcą, ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co. Nauczył mnie czas, upada się, żeby wstać, bo ważne tylko są przyszłe dni. Uciekam stąd, nudy mdle, nie chcę żyć. Czy do stracenia coś mam? Chyba nic. Nie poddam się, mnie nieznane nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 o. Choć nie ma lekko, nie przejmuj się. Raz robisz błąd, drugi raz już nie. Więc nie bój się.
O, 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 nie bój się chcieć, o, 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 nie bój się chcieć, o, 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 nie bój się chcieć, o, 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 więc nie bój się chcieć.
Wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły składamy najserdeczniejsze życzenia. Dziękujemy za cierpliwość i wyrozumiałość, każdy uśmiech i dobre słowo. Dziękujemy za trud w naszą edukację i wychowanie. Niech każdy dzień pracy będzie dla Was źródłem satysfakcji i spełnienia. Życzy samorząd uczniowski. Do życzeń dołącza się grupa taneczna Mariposa, która przygotowała dla Państwa krótki występ. Zapraszamy.